PlayStation pięć i Xbox Series X to moje największe rozczarowanie od lat. Dla mnie dziewiąta generacja konsol jest tak zła, że mogłaby się już właściwie zakończyć. Jeśli masz podobnie, to mam dobre wieści. Długo już nie będziemy musieli się męczyć. Problem w tym, że obecnie mamy dwa wyjścia. Pierwsze z nich zakłada przejście na granie na P C, czyli tak jak ja to zrobiłem, a drugie wypatrywanie kolejnych informacji na temat PlayStation sześć, no i Xbox coś tam. Jeśli chcesz pozostać wierny konsolowemu graniu, co ja absolutnie rozumiem, no to na pewno jesteś ciekaw, co wydarzy się w przyszłości. A tak się składa, że ja troszkę pogrzebałem i znalazłem najciekawsze informacje, plotki, spekulacje i analizy na temat PlayStation sześć. A, no i jeśli jeszcze nie subujesz, to teraz możesz to zmienić, bo Ci o tym przypominam. A ważna uwaga, dzięki temu Damian nadal może bawić się w rycerza. Także pomóż. Na początek temat najważniejszych, czyli kiedy premiera PlayStation sześć. Plotek nie brakuje, ale ja skupiłem się na najważniejszych i tej najbardziej aktualnych analizach. No bo jeśli przyjrzymy się historii debiutów PlayStation sześć, to zauważymy pewien schemat. I tu Wam przypomnę, że pierwszy PlayStation zadebiutowało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Sześć lat później, w roku dwa tysiące, dwutysięcznym nawet, otrzymujemy PlayStation dwa. Czekamy kolejne sześć lat i co? Tak jest, zgadza się, PlayStation trzy. Na kolejną generację musieliśmy czekać już rok dłużej i tak samo na PlayStation pięć, ale widzimy tu schemat i wychodzi z niego, że PlayStation sześć powinno zadebiutować w okolicach dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. I to ciekawie łączy nam się z kilkoma najważniejszymi plotkami czy spekulacjami na temat debiutu PlayStation sześć. Pierwsza z nich pochodzi z oficjalnych dokumentów Microsoftu, które zostały częściowo ujawnione podczas głośnego procesu odnośnie przejęcia Activision Blizzard. I w rzeczonym dokumencie możemy znaleźć fragment o następującej treści. Do czasu, gdy C E, czyli Sony Interactive Entertainment, wprowadzi na rynek następną generację konsoli PlayStation, co prawdopodobnie nastąpi, treść usunięto, straci dostęp do Call of Duty. Choć dokładną datę usunięto, to możemy ją łatwo rozszyfrować. W jaki sposób? Otóż już wcześniej wiedzieliśmy, że Sony było związane umowami z Activision Blizzard do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Co za tym idzie, Microsoft przeczuwał, że właśnie w tym roku albo nieco później Sony planuje wydać swoją kolejną konsolę, czyli PlayStation sześć. Druga plotka pochodzi od znanego leakstera o pseudonimie Kepler L dwa, według którego prace nad PlayStation sześć dobiegają już końca i niebawem rozpocznie się proces produkcyjny chipsetu konsoli. Bazując na wcześniejszych doświadczeniach Sony, które zakładają, że od momentu rozpoczęcia produkcji do właściwej daty premiery konsoli mijają dwa lata, no to również wskazuje nam na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy. Nieco mniej optymistyczne wieści na temat premiery PlayStation sześć przedstawił Shuhei Yoshida. Jeśli nie wiecie, kto to jest, to powinniście się troszkę wstydzić, bowiem pan ten w walny sposób przyczynił się do sukcesu, a w zasadzie nawet powstania marki PlayStation. I obecnie były już prezes PlayStation, który pełnił w Sony różne funkcje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku udzielił wywiadu, w którym stwierdził, że według niego data premiery PlayStation sześć przed dwa tysiące dwudziestym ósmym rokiem byłaby sporym zaskoczeniem. Wszystkie plotki i spekulacje zamknę jeszcze jedną ciekawą informacją. Mianowicie mówi się o tym, że Sony bacznie przygląda się konkurencji i tak naprawdę ma dwa plany, jak poradzić sobie z kolejną generacją konsol. Pierwszy zakłada nieśpieszenie się z debiutem P S sześć i pełne wykorzystanie potencjału P S pięć oraz P S pięć Pro. No i tutaj widzimy, że na wiarygodności zyskuje ta teoria Yoshidy, a więc P S sześć przed dwa tysiące dwudziestym ósmym rokiem mało realna sprawa. No i jest jeszcze drugi plan. Drugi plan zakłada, że Sony pod żadnym pozorem nie chce dopuścić do tego, aby to Microsoft jako pierwszy wypuścił konsolę dziesiątej generacji. Tym samym faktycznie prace nad P S sześć muszą być już na zaawansowanym poziomie, skoro Sony zakłada, że będzie w stanie bardzo mocno przyspieszyć premierę urządzenia w zależności od tego, co zrobi konkurencja. No i tutaj widzimy, że na wiarygodności zyskuje to, co powiedział Kepler L dwa, czyli premiera P S sześć mogłaby się odbyć nawet w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Kiedy zatem nastąpi premiera P S sześć? Tyle mogę powiedzieć, że na sto procent nie będzie to ani ten rok, ani przyszły. Jeśli ja miałbym obstawiać, to powiem Wam, że celowałbym w rok dwa tysiące dwudziesty siódmy, a będę nawet bardziej precyzyjny, notujcie, i będzie to listopad. Dlaczego? Jakieś takie mam poczucie, że Sony w ostatnim czasie te listopadowe premiery sobie wyjątkowo upodobało. Na pocieszenie mogę Wam powiedzieć tyle, że na pewno nie będzie to później niż rok dwa tysiące dwudziesty ósmy. Więc jeśli, powiedzmy, kupiliście P S pięć Pro całkiem niedawno, to mogę Wam powiedzieć z całą odpowiedzialnością, ten sprzęt posłuży Wam jeszcze przynajmniej kilka lat. Podoba Ci się do tej pory? To drogi widzu, mam prośbę. Jeśli chciałbyś podobny materiał o nowym Xboxie, to zostaw lajka. Like wystarczy, bo wtedy będę wiedział, że jest dla kogo tworzyć. Jak będzie wyglądać PlayStation sześć? Umówmy się, po tym co Sony odwaliło przy piątce, to nawet sam Nostradamus nie przewidziałby, jak będzie wyglądać kolejna generacja. Ja nie byłbym jednak sobą, żeby nie zapytać o to A I i zobaczcie sami, jakie piękności stworzyła mi sztuczna inteligencja. Informacji na temat specyfikacji PlayStation sześć nie mamy zbyt wiele, ale jest już kilka rzeczy, które możemy potwierdzić niemal na sto procent. I tak, na początek możemy już potwierdzić, że PlayStation, a konkretnie Sony, nadal będzie współpracować przy tworzeniu P S sześć z A M D. Wydaje się być to takim naturalnym wyborem, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę niemal obowiązkową już dzisiaj na konsolach wsteczną kompatybilność. Co ciekawe jednak, ponoć w walce o P S sześć był jeszcze jeden gracz i to nie byle kto, bo sam Intel. Według Reutersa Sony i Intel prowadziły już bardzo zaawansowane rozmowy na temat współpracy odnośnie PlayStation sześć, jednak ostatecznie nie doszły do porozumienia. Dlaczego?
Kością niezgody był tu podział zysków. Zaskoczenia nie ma. Sony nie chciało się zgodzić na wygórowane żądania Intela i ostatecznie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku podpisało ostateczne porozumienie z A M D. Drugim, niemal pewnym fundamentem, na którym będzie budowane P S sześć, jest A I i funkcje związane ze sztuczną inteligencją. Przedsmak tego w zasadzie otrzymaliśmy już w przypadku P S pięć Pro i mowa tu oczywiście o technologii P S S R, czyli takim odpowiedniku D S S L-a od Nvidii. Na czym polega ta technologia? W dużym uproszczeniu ma ona zwiększyć liczbę wyświetlanych klatek na sekundę, no i też poprawić jakość obrazu. I tutaj ciekawostka, bo jak donosi Tom Henderson, znany dziennikarz i leakster z Insider Gaming, PlayStation sześć ma otrzymać nową wersję P S S R, która pozwoli na wyświetlanie obrazów w cztery K i stu dwudziestu klatkach na sekundę lub osiem K i sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Wiem, co pomyślicie i w pełni się z wami zgadzam. Dla mnie też to brzmi póki co jako science fiction, no bo ja przypomnę tylko, że PlayStation pięć również miało wyświetlać obraz w osiem K, a jak się skończyło, wszyscy wiemy. Ja powiem szczerze, że będę zadowolony, jak P S sześć będzie wyświetlał obraz w natywnym cztery K i sześćdziesięciu klatkach, tylko takich, wiecie, stabilnych. Na koniec zostawiłem temat, który dla wielu z nas może być decydujący przy zakupie PlayStation sześć, a mianowicie cena. Oczywiście obecnie jest za wcześnie jeszcze, aby o niej spekulować, ale z pełną odpowiedzialnością mogę stwierdzić, tanio to już było. No bo umówmy się, jeśli chcemy mieć wydajny sprzęt, który posłuży nam kilka lat, no to te wydatki na premierę kolejnej generacji będą wyższe niż ostatnio. Skoro jednak zacząłem już o tej cenie P S sześć, to pogdybajmy sobie trochę, ile ona może wynosić. No i na pewno możemy tutaj założyć, że będzie ona wyższa od P S pięć w dniu premiery, które kosztowało w Polsce jakieś dwa tysiące trzysta złotych. Tylko Sony zrobiło nam tu psikusa i podwyższyło cenę konsoli, która wynosiła później jakieś dwa i pół tysiąca. No i jeszcze mamy P S pięć Pro, czyli tą najlepszą konsolę od Sony obecnie, która kosztuje trzy i pół tysiąca złotych, ale mówię tu o tej wersji podstawowej, bez napędu Blu-ray, który jeszcze zwiększa jej cenę. No i ja gdybym miał spekulować i celować, to pewnie bym strzelał, że cena startowa P S sześć to będzie właśnie ta, którą teraz ma P S pięć Pro. Dlaczego? No bo tutaj wyciągam troszkę wnioski z historii. Jeśli spojrzymy sobie na P S cztery Pro, to zauważymy, że oczywiście była ona droższa od wersji podstawowej, ale jednocześnie tańsza od swojego następcy. Więc nie wierzę, że P S sześć będzie tutaj znacznie tańsze, znacznie różnić się cenowo od P S pięć Pro. Czy cena P S sześć przekroczy magiczną barierę czterech tysięcy złotych? Ja osobiście w to nie wierzę, no chyba że Sony znów zdecyduje się na ten manewr z oddzielną sprzedażą Blu-rayów, no bo wtedy jak sobie to zsumujemy, to kto wie. No ale pamiętajcie na koniec, że jeśli chodzi o cenę, to są wszystko spekulacje i gdybania i tak naprawdę może Sony zaskoczy nas ceną PlayStation sześć, tylko wiecie, tak pozytywnie, nie? Czekacie już na PlayStation sześć, czy dobrze Wam nadal z P S pięć i P S pięć Pro? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, zostawcie suba, lajka i do następnego.